Cześć, siemaneczko, z tej strony Profesor, witam was na kanale. Nie zapomnijcie o zostawieniu kciuka w górę, zasubowaniu tego kanału, by nie przegapić kolejnych yy, fragmentów, shotów, a ja was zapraszam do oglądania.
Dobra, w pizdę dostanę. No i chu... Nie, ale bombę wyjebie zaraz w ten monitor. Kurewski. O kurwa, co on tak bije? Ten Nunu trzy dwa jest, a bije jakby był trzydzieści tysięcy do dwóch, kurwa. Aha, co on? Pojebało go? Aha, iks de. Jest silny, ale jest debilem.
<laughs> Myślałem, że po...
Wieża mu całe H P miał i całe mu wieża rozjebała, jak tylko Q kliknąłem. I killa oddał, nie?
Myślałem, że powie trzydzieści do dwóch, a on trzydzieści i zaraz tysięcy do dwóch. Nie mogę.
No nie, no jeszcze ta dziwka.
Dobra, to was.
Eee, czemu mi biegnie w jego stronę? No co jest?
No.
No kurwy! No ty dedne, pa... Ej, bie... Po... Co? No co jest?
<laughs>
Ty, no bie... biegnę w stronę, w drugą stronę, a mi cały czas biegło w jego stronę.
Ja nie mogę, kurwa, ten mecz to legenda. <laughs>
Ta gra jest popierdolona. Zaraz im piszę maila, że, że kurwa spację na dwunastym piętrze kliknęli, bo to tak być nie może, kurwa. No co za debile z tego Riotu, oni gry nie potrafią zrobić. Klikam kurwa w drugą stronę, a on mi biegnie do tego Branda.
O kurwa.
Jeszcze mógł kurwa rzucić mieczem do tyłu, ściągnąć kurwa spodnie i mu loda zrobić przy okazji. Debil zajebany, pierdolona gra.
O kurwa.
No idzie i on, coś możemy chyba powalczyć. O, gówno, loda możemy sobie zrobić. Ogień krzyżowy, kurwa, walić se konia na zmianę. Nie, no dobra. Nie, to są debile.
Kurwa.
Są debile. Nie no, Jone, usuń grę i wyjeb ścianę. Mieciu. Jebany.
O kurwa.
Pierdalaj tam, kurwo.
Spuszowo topa jakby co.
No, jego starą puszują na biurku obok jego myszki.
<laughs>
Erkę jej na twarz i jemu też robią cały czas.
Ja pierdolę.
Kurwie.
Oni już będą cofać, oni mają barona, to wiesz, cofnięcie dla nich to jest pół sekundy.
Leci, leci na ten kurwa. On dalej tam biega.
Jest tu ktoś? Kurwa, jest! Nie! Oni tu są!
Dawaj, dawaj.
No i chuj, ja dedam. Nie, nie ma szans. Strzelaj tą miską. Strzelaj, strzelajcie, kurwa!
Strzelajcie!
Strzel- Leona, jest!
Kurwa! Kurwa!
Nie no, X D. A i tak tą kurwę reportuję, nie popuszczę mu.
Ale emocjonująca gra, nie wierzę po prostu. O kurwa, co tu się wydarzyło?